Ostatnio w nocy strasznie pożądlił mnie jeden komar. Wytropiłem go i dzisiaj damy go moim mrówkom. Już wezmę go tutaj pensetą i umieścimy go na kamieniu, żeby fajnie było obserwować, jak te mrówki go sobie stamtąd biorą. Tutaj go umieszczam na kamieniu. Wchodzimy w przybliżenie, no jak widzicie, niektóre mrówki coś tutaj koło niego chodzą już i jedna już tutaj czułkami go wyczuła, chwyta go i teraz zaniesie go do gniazda. Te mrówki, które tutaj posiadam, to są mrówki Myrmica sp., tak zwane europejskie mrówki ogniste, choć ta nazwa nie jest tak bardzo zasłużona, chociaż ich użądlenie jest dosyć bolesne. Ta mrówka wzięła już tego komara i teraz niesie go w stronę gniazda, gdzie stanie się pokarmem dla larw. Mrówka ta musi jeszcze pokonać ten tutaj patyczek, który prowadzi do gniazda. I wtedy będzie mogła już nakarmić larwy tymże komarem. A jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o tej kolonii i ogólnie o mrówkach, klikaj tutaj.